Siema, nagrywamy to i nie możemy zostać zjedzeni. Więc zaczynamy. Dobra, wchodzimy do gry. E, na końcu wam pokażę. Ja jestem takim pieskiem z A wygenerowanym. Ogólnie mamy prezent za pięć sekund, ale na razie go nie odbierajmy. Po prostu się sami spróbujmy zwiększyć. Tam jest sama elita. Boże, jestem najmniejsza. Hmm. Przykre to. Mam sto trzydzieści. Ty chcesz mnie zjeść? Ja mam tylko sto trzydzieści. Zostawię ci te prezenty. Bo się kupuję tak w sumie. Bo chcę przynajmniej uzbierać sobie tak tysiąc. Będę się trzymać na odludziu tak. Ogólnie nie wiem, co to ma, czy to ma sens jakaś ta gra. Raczej nie. No ale dobra, nie mam, nie wiedziałam co nagrać, więc wzięłam pierwszą lepszą grę. Fajna może być. Taki słodki piesek będzie. Dobra, odbieram to, bo mam dość. Ej, mam piąte miejsce, teraz tylko... No czwartego to ja nie zdobędę. Automatycznie sobie. I ja teraz nic nie dotykam, obiecuję. Włączyłam po prostu automatyczny ruch. Włącz. Włączony, tylko aby nie najechać na nikogo. Mhm, dobra, osiem tysięcy. Zaraz będziemy wię... Oj, on kogoś zjadł chyba. Nie polecam mnie. Ja jestem pieskiem, a nie Shrekiem. Co tam? Dobra, kręcimy, kręcimy. Okej, jestem mniejsza od niego dużo. Nie, nie idziemy tam. O. U, fajne to. Ty, to ja prawie tu nic nie zrobiłam, a już mam pięćdziesiąt jeden tysięcy. To zarąbiste jest. Oj nie, jeszcze nie mogę kręcić. Fajnie to jest. Tak w sumie. Nie, tego nie chcemy. Zjadłam tych... O, tyle. Jak to brzmi. Przynajmniej jak będziemy mieli równo milion, kończymy tą grę. Po prostu kończymy tą grę. Musimy jego zjeść. To jest nasze wyzwanie. Albo jednak nie. Nie.
To to poziom piąty. Czemu nie czwarty? Wiecie, w sumie mi się już nie chce w to grać. Włączmy automatyczny i przez chwilę nie będę do was gadać. Pójdę się napić, dobra? I zobaczymy, czy ten... O, czy, i zobaczymy, czy ktoś nas je. No to let's go. Dobra, i nikt nas nie zjadł. Przy okazji mam prezent. Ja mam ogólnie tego tak dużo, ponieważ ja, no, ja... Ja jednak... Tutaj jednak już grałam w to. <laughs> Grałam, przyznam się, grałam. Muszę ten prezent, muszę ten prezent wziąć, bo się ukotru pięknie bez... Na elitę ponoć można wejść, jak ma się sto tysięcy. Chociaż można już teraz tam wejść, ale nie zostaniesz zjedzony. On ma milion. Aż milion. O, mój piesek wrócił. Znaczy, co chodzi, że wrócił, byłem na spacerku po prostu. Ponieważ ja mam już tutaj ciemno. Bardzo ciemno. Ej, czy ten filmik może trwać dziesięć minut? Siema, Eniu. Siema, o nie, nie, nie jedz mnie. Nie jedz mnie. Nie, bo stracę wszystko. Nie mam tyle rzeczy. Nie, ja, ja muszę to odebrać. Tak. Tylko, że o, o, drugi prezent. Czekajcie chwilę. O, wbiłam chyba dziesięć tysięcy czy coś. Czekajcie chwilkę. Oj, oj, co ja się pakuję. Mm. Tak, jestem.
Hmm, chciałam cię zjeść. Dobra, kogo my możemy tu zjeść? Widzę, że tam się gonią, to im przeszkadzać nie będziemy. Chciałabym to odebrać. Kręcimy kołem fortuny, nie ma co. Uuu, uuu, zaje fajnie. Chciałam... Zaje fajnie, tak, zaje fajnie. Tak, to, to jest dobra wersja. Yy, czemu on jest największy? Ile ma milionów? Ja nie mogę. Jakby to wypłacali jako kasa, to by był milionerem. Normalnie. Też bym miała dużo. Na koraliki bym pewnie wydała. Na koraliki. Na estetyczne rzeczy. No. A sto tysięcy? Pewnie z osiemdziesiąt tysięcy bym wydała na to. A sto tysięcy sobie wrzucę do skarbonki. Na skarbonki będę musiała z pięćdziesiąt kupić. O, otwieramy. Co to? A, do jednego rozmiaru. O, za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy to. Musimy dobić do dziesięciu minut. Naprawdę. Bo ja już nie chcę mi się naprawdę. Nie, musimy jeszcze trzy minuty wytrwać. No dobra, dwie. Jak wytrwamy, to będzie naprawdę szacun dla mnie. Tak. Bo muszę iść spać, bo jutro muszę wstać wcześniej, muszę się jeszcze spakować. Jeszcze chcę poobejrzeć coś, tak? O, kręcimy przy okazji kołem. Przez te dwie minutki. Okej, okej. Może jak będzie trochę powyżej dziesięć minut, ważne, aby wytrwać dziesięć. Nic. No ja nie lubię, jak jest to nic. O. Ty, same zawaliste rzeczy. Będzie powyżej pewnie. Super. Teraz chcemy same nic. Zaraz będzie milion. Ja nie mogę, no ja nie wytrzymam. No, super, nic to będzie zarobiste. Ile jeszcze tych kręceń?
Dobra, może być. Co następne czaszki. Dobra, dobra. Dobijemy do miliona, myślę. Tak. Jak nie, no to już mamy dziesięć minut, więc coś z tego pyknie. Więc coś z tego będzie na ten odcinek. Coś będzie. Ty to cztery filmy będę miała na zapas. To to dużo. O, dobra, kręcimy. Może trafi się. Dwa razy większe. No nie, ja nie lubię kręcić tym kołem. No ja nie mogę. Nie, nie, nie. Chociaż jeszcze daj mi raz zakręcić tym kołem. Zarąbiście. Nic, nic, nic chcemy. Dobra, mamy co z tego wstawić. Bajo, y, jeżeli wam się podobało, dajcie lajka. Jeżeli chcecie więcej takich treści, no to subskrybujcie, aby was nic nie ominęło. Albo nie, jednak nie, nie, dobra, dobra, daj mu się na pożarcie. A nie, czekaj, czekaj, zjem tego, zjem tego. A. No to bajo!